Ja mam do pana przewodniczącego jedno konkretne pytanie, żeby pan nam definitywnie powiedział, jak się zachowywać przy referendum. Nic więcej, ale to definitywnie, żebyśmy ostatecznie wiedzieli.
To jest najtrudniejsze pytanie, jakie mogłem tutaj usłyszeć. Powiem dlaczego. Od wielu tygodni, ja uważam zresztą, że to był jeden z pomysłów, czy jeden z powodów, dla których Kaczyński na to referendum się zdecydował. Bardzo dużo ludzi pyta mnie, włącznie z członkami mojej rodziny, co mają zrobić, czy na przykład jak nie pobiorą tej karty referendalnej, no to ta cała komisja będzie widziała, że nie pobrali, czyli że nie lubią PiSu. I okej, ja mówię, no wiecie, dalej niż na Sybir nie wywiozą, no nie, raczej nie wiąże się z ryzykiem. Ale właśnie, ale przecież problemem nie jest to, czy to jest realne zagrożenie dla ludzi, którzy ujawnią swoje poglądy. Problemem jest to, że tak wielu ludzi myśli, że to może być dla nich jakiś problem. I pomyślcie teraz nie o Koninie, nie o Sopocie czy Gdańsku, czy o Warszawie, ale pomyślcie o lokalu wyborczym w małej wsi, na przykład na Podkarpaciu, i pomyślcie o młodej kobiecie, która ma serdecznie dosyć systemu, w którym ona jest poniżana i ona postanowiła i chce zagłosować za swoimi prawami przeciwko partii rządzącej. Ale wcale nie jest pewne, że chce, żeby członkowie komisji, sąsiedzi, może szef z pracy wiedzieli. Słuchajcie, no nieprzypadkowo kiedyś wynaleziono tajność wyborów. Oni, wprowadzając referendum i tę metodę, de facto unieważniają kluczowy aspekt demokratycznych wyborów, jakim jest tajność wyborów. I ludzie się po prostu tego obawiają. Chcę, żeby... Ma pan rację. Powinienem umieć powiedzieć dokładnie, co robić w tej sytuacji. Ja już powiedziałem na samym początku, jak ogłosili to referendum, że ja je uroczyście unieważniam, bo ono nie ma większego znaczenia. To referendum nie ma większego znaczenia. I dlatego też mówię z pełnym przekonaniem i naprawdę głęboko wierzę, że tak jest. Niech każdy się zachowa w lokalu wyborczym tak, jak mu jest wygodnie.
Jak pójdzie, zagłosuje w referendum, to nie zdradza żadnych ideałów, ani nie ma z tym żadnego problemu. Ważne jest, żeby zagłosować. No, kiwa pan głową, ale proszę mi wierzyć, że to nie ma żadnego znaczenia, bo referendum nie ma konsekwencji prawnych. I powiem panu szczerze, mnie kompletnie nie interesuje. Po wyborach, jeśli wygramy te wybory i oni stracą władzę, czy oni w referendum mieli 30% czy 50% frekwencji. Kompletnie mnie to nie zajmuje. Ja nie chcę stracić ani jednej osoby. Moja znajoma, starsza pani, przyszła i powiedziała, no nie, ja się boję trochę, to może ja nie pójdę głosować. A nie znosi szczerze PiSu i ja mówię, i właśnie jej tłumaczyłem, nie obawiaj się. A jeśli masz powody się obawiać, jakieś subiektywne, subiektywne, to zrób tak, żeby ci było wygodniej. Najważniejsze, pamiętaj, że prawdziwe referendum odbywa się na karcie do głosowania. Tylko to się liczy. Tylko to. Tym bardziej, że odpowiedzi na te pytania są, no pytania są tak niemądrze sformułowane, że wiadomo, że można spokojnie napisać 4 razy nie i będzie się miało czyste sumienie. Proszę pani, zdaje się, że jest pani ofiarą jakiegoś nieporozumienia. Ja bardzo otwarcie i szczerze mówię. Nie, słuchajcie, nie, zostawcie panią w spokoju. Nie, nie, słuchajcie, nie. Ja uważam, że tak naprawdę po raz kolejny można zobaczyć przykład tego, że pani jest ofiarą Kaczyńskiego, ofiarą TVP Info. Pani jest bez winy. To, co oni robią, używając mediów publicznych, każdego dnia od rana do wieczora, ludziom, którzy z jakichś powodów albo nie mają dostępu do innych mediów, albo oglądają akurat te media, bo może w domu jest taka atmosfera, to później mówią właśnie takie rzeczy i niech pani zauważy, tu jest, nie wiem, 2000 ludzi, ponad 2000 i pani jest jedyna z zaciętą twarzą i krzyczy na nas. Tu wszyscy są w porządku.
Zresztą bardzo mi się spodobało wyjaśnienie, jakie złożył. Nie, już nie denerwujcie pani tam. Zostaw, już. Bardzo mi się spodobało i jeśli pani pozwoli, mówię teraz serio, jeśli przypomni sobie pani, pan Jarosław Kaczyński mówił o referendum i o wyborach teraz w Katowicach, w Spodku. Ja to obejrzałem ze 100 razy, bo sam nie wierzyłem. Ale gorąco każdemu, pani też, proponuję, żeby zobaczyć jeszcze raz ten fragment wystąpienia Jarosława Kaczyńskiego, gdzie mówi o wyborach i o Spodku. I powiedział dokładnie tak. I pamiętajcie, lista numer 4, 4 razy nie. Ja sobie myślę, <laughs> okej, to no w pełni się z nim zgadzam. No oczywiście nie ma mowy, żeby ktoś przyzwoity, rozsądny, ktoś, kto miał szansę jakby zrozumieć, co się dzisiaj w Polsce dzieje, żeby zagłosował na listę PiS-u, na listę numer 4. Ale też ja nie chcę szydzić. Naprawdę ja to mówię z takim narastającym przekonaniem, jak widzę tych ludzi, którzy właśnie wpadli w sidła tej propagandy, tej kampanii. Jakby się pani tak przyjrzała, zobaczy pani trochę tutaj rudych, bo ludzie mają poczucie humoru. Ale niech pani tak powie szczerze, pani widzi diabła tu na scenie? Albo pani słyszy język niemiecki na tej scenie? Moim zdaniem nie. I powiem szczerze, z największą sympatią. Bardzo się cieszę, że jest właśnie tyle rudych na sali. No pani też jest rudawa, szczerze powiedziawszy. Więc to jest forma wsparcia dla nas, tak sądzę. Także witam, witam w rodzinie. Od pewnego czasu dla mnie to jest najpiękniejszy kolor włosów, jak się domyślacie, więc rzeczywiście traktuję to jako znak niewymuszonej też solidarności, tak na przyszłość. Więc konkludując, uwierzcie mi, to jest najbezpieczniejsza metoda, jaką możemy przyjąć. Wynik wyborów o wszystkim rozstrzygnie. Wynik referendum o niczym nie rozstrzygnie. Naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Na każde z tych pytań nikt nie chce podnosić wieku emerytalnego, nikt nie podniesie wieku. Polacy powiedzieli, że nie chcą. Nie chcą, nie ma co dyskutować. No, decyzja dawno temu zapadła, koniec, kropka. Nikt nie chce burzyć płotu na granicy z Białorusią. Jeśli już, To chcemy zbudować prawdziwą barierę skuteczną, a nie, że tam 10-15 tysięcy nielegalnych przekracza. 10-15 tysięcy każdego miesiąca. Więc pytanie powinno brzmieć, czy jesteś za tym, żeby zbudować płot, a nie czy zburzyć płot, który tam jest. Żadna istotna siła polityczna w Polsce nie jest za przymusową relokacją. Nikt w Polsce z dużych partii politycznych nie jest za tym przymusem, czyli dzielenia się migrantami w ramach Unii Europejskiej. Ale wiecie, postawić takie pytanie referendalne, które dotyczy nie przymusu, tylko możliwości przyjęcia 2200 migrantów albo wypłacenia kwoty na ich utrzymanie w innym kraju i rząd mówi, że to powinno referendum zdecydować, i wpuścili 300 tysięcy migrantów, handlując wizami. Handlując wizami. Więc kończąc ten wątek referendalny, Polska się zmieni wtedy, kiedy karta do głosowania będzie dobrze zakreślona. I to jest jakby absolutnie kluczowa rzecz.